Witajcie dziewczęta i chłopcy. Tu Józef Batman Wróblewski, czyli wasz profesor wędkologii stosowanej. Zapraszam was na kolejną wyprawę ze sprzętem spławikowym. Tym razem jesteśmy nad Wartą, szybką rzeką w centrum Poznania. To łowisko trudne, nie każdy sobie może z nim poradzić. Potrzeba specjalnego sprzętu i umiejętności. Ale ja wam dzisiaj pokażę, opiszę, jak zestawić sprzęt, zestaw, którym sobie w tego typu łowiskach na pewno poradzicie. W tym przypadku ten spławik nadal będzie wskazywał brania, ale nie będzie już utrzymywał zestawu na głębokości, ponieważ będzie wisiał nad powierzchnią wody. Brzmi intrygująco i tak jest w rzeczywistości. Ten zestaw określony jako namaczany spławik lub wiszący spławik jest bardzo rzadko spotykany nad polskimi wodami. Został wymyślony, stworzony przez wędkarzy niemieckich, którzy wędkują na dużych rzekach takich jak Ren. Choć zestaw ten nazwać można spławikowym, tak naprawdę to jest zwykła, klasyczna gruntówka ze wskaźnikiem brań w postaci wiszącego spławika. Sercem tego zestawu jest solidne obciążenie. Tak je dobieramy, aby na pewno zestaw stanął w miejscu, że prąd wody nie będzie w stanie go zepchnąć w dół łowiska. Potrzebujemy jeszcze wędzisko. Najbardziej odpowiednie do tego celu jest długa bolonka. W tym przypadku jest to siedmiometrowe wędzisko, bolo strong, czyli solidna bolonka. Polecany przeze mnie kołowrotkiem będzie centerpin, aczkolwiek można wykorzystać każdy rodzaj kołowrotka. Pamiętajcie, że zestaw lo- lokowany jest centralnie pod szczytówką. Po prostu opuszczamy go w dół i kotwiczymy. Dla lepszej widoczności lepiej jest spławik założyć odwrotnie, o właśnie tak. I ta antenka ma być bliżej powierzchni wody. Cały spławik jest wystawiony na działanie wiatru, dlatego te spławiki, które byłyby zamontowane poprzez oczko w korpusie, byłyby podatne na wirowanie. Dlatego staramy się wybierać spławiki, które tak jak ten spławik mają rurkę zamontowaną wzdłuż Osi spławika i ten spławik jest na ten wiatr odporny. Obciążenie dowiązujemy do końca żyłki głównej. Powyżej około piętnaście do dwudziestu centymetrów wiążemy tak zwany potrójny krętlik, do którego z jednej strony domocowujemy obciążenie. Do bocznego oczka dowiązujemy przypon, mniej więcej długości około sześćdziesiąt centymetrów do stu centymetrów. Do oczka powyżej dowiązujemy żyłkę główną. Zestaw z wiszącym spławikiem mamy gotowy. Odwrotnie założony spławik, potrójny krętlik, do którego mocujemy na końcu główne obciążenie oraz metrowy przypon. Nasz zestaw ze spławikiem wiszącym już przygotowany. Wędzisko na podpórkach, to ważne, ponieważ łowimy metodą gruntową i istotne jest, żeby wędzisko było zablokowane. A bez zanęty nie ma mowy o skutecznym wędkowaniu w rzece. Zajrzymy w kotły Tomka Horemskiego, znakomitego wędkarza i popularyzatora wędkarstwa.
Co jest najważniejsze w zanęcie rzecznej? Dociążenie. Naszym dociążeniem będzie glina rzeczna. Mamy na rynku tysiące różnych glin rzecznych. Ona nawet nie jest mocno przetarta przez sito, wysypana prosto z paczki. Ma takie grudki. To w zupełności wystarczy do rekreacyjnego łowienia. Czym będziemy karmić? Tutaj prawdopodobnie zaskoczę wszystkich, ponieważ przygotowałem zanętę do metody. Zanęta do metody, tu akurat mamy firmy Jackson. Ona już jest gotowa, jest namoczona. Do tego zanęta do metody, każda zanęta do metody musi się delikatnie kleić. Wsypujemy do wiadra. Mając tej zanęty dosłownie kilogram, w zupełności wystarczy. Ona jest mokra, gotowa do użycia. Idealna sprawa, wystarczy ją teraz połączyć z naszą gliną, czyli z naszym dociążeniem. Jedna część zanęty, trzy cztery części gliny i to jest idealna proporcja na rzeki, które płyną bardzo szybko, tak jak tutaj Warta w Poznaniu.
Mając to wszystko razem, mieszamy. Jeżeli chcemy łowić duże ryby, warto właśnie dać takie grube kawałki. Duża ryba nie przyjdzie do zanęty drobnej, miałkiej, drobno zmielonej. Ciężko jest trafić, żeby to od razu się właściwie lepiło, dlatego mając przygotowany już ten miks, wymieszaną zanętę razem z gliną, teraz lekko domoczymy. Najlepiej robić to za pomocą spryskiwacza, ale dużo szybciej i wygodniej jest dodać wody bezpośrednio z pojemnika. Ta nasza zanęta na rzekę powinna mieć mniej więcej konsystencję plasteliny. Wtedy mamy stuprocentową pewność, że ona będzie trzymać się dna, powoli uwalniając wszystkie cząstki, które mają wabić ryby. Pieczywo fluo jest szczególnie dobre na rzeki, na jazia, klenia, a i krąp też nim nie pogardzi. Trochę mniej jest ono skuteczne na, na, na leszcza, dlatego na leszcza raczej, raczej nie dodajemy, raczej powinniśmy dodać jakichś siekanych czerwonych robaków. Też nie przesadzamy, żeby to nie było zbyt pstrokate. Tu mamy jakieś siedem osiem litrów tej naszej mieszanki. Dodajemy o tyle dla smaku, tak jak pieprzu do zupy. Po wymieszaniu wygląda to w ten sposób, że tylko gdzieniegdzie, gdzieniegdzie znajdują się ładne cząstki tego kolorowego pieczywa. Poza pieczywem fluo bardzo ważnym elementem jest pinka. I choć panuje przeświadczenie, że tej pinki powinno się dawać dużo, litr, dwa litry, nic podobnego. To mamy rybę tylko przywabić, a nie nakarmić. Dlatego tu mamy ćwierć, ćwierć litra. Jeżeli damy jedną trzecią takiego pudełka, dosłownie tyle, ta pinka jest sparzona, można sparzyć, można utopić, żeby ona nie pouciekała nam z kul, zanim je wrzucimy do wody. Taka ilość w zupełności wystarczy. I teraz, jeżeli będą przepływać jakieś leszcze czy jazie, one bardzo lubią kastery, też taka mała garść w zupełności wystarczy. Zanim przystąpimy do lepienia kul, warto do części zanęty dodać troszeczkę bentonitu lub innego kleju mineralnego. Górną warstwę zanęty obsypujemy lekko bentonitem i mieszamy. Ale mieszamy tylko wierzchnią warstwę zanęty. W ten sposób osiągniemy taki efekt, że te kule z góry będą mocno poklejone i one będą trzymać bardzo długo, powoli uwalniając wszystkie składniki. Natomiast ta zanęta, która jest na spodzie wiadra, ona jest dużo mniej poklejona i ona zadziała od razu. Już praktycznie od pierwszej chwili będzie uwalniać i te robaki, które wrzuciliśmy do tej zanęty, i to pieczywo fluo, i ona spowoduje, że ryby powinny wejść w nasze łowisko bardzo szybko. Dosypując bentonitu, musimy to szybko Zamieszać, żeby to się zbytnio nie zbryliło i zostawić tą zanętę na około trzy do pięciu minut. Wtedy ten bentonit ładnie zwiąże się z zanętą i będzie działał tak, jak się należy. Kule lepimy możliwie jak największe, jednak na tyle, na tyle małe, żeby dokładnie ścisnąć je ręką. Kula, powiedzmy, że tej wielkości w zupełności wystarczy, żeby ona sobie była w tej wodzie przez trzy, nawet cztery, cztery godziny. I lepimy. Jedna bardzo ważna rzecz, o której należy pamiętać, łowiąc na rzece, ta woda cały czas płynie. Kule nie powinny być okrągłe, choć to trochę śmiesznie brzmi. Taka kula zanętowa powinna przypominać kapelusz grzyba. Od spodu płaska, natomiast góra półokrągła. Kula taka, opadając na dno, nie przetoczy się z nurtem rzeki i będzie siedzieć, trzymać się dokładnie w tym miejscu, w którym ją wrzucimy. Na wstępne nęcenie, jeżeli łowimy sami, jeżeli nie łowimy w konkurencji gdzieś na zawodach, sześć do dziesięciu takich kul w zupełności wystarczy, żeby skutecznie zanęcić łowisko. Te kule spod spodu, one będą trochę ciemniejsze, one nie mają bentonitu. Te, które mają szybciej zadziałać. Widzimy, że tego robaka też nie jest za wiele. Zasada jest taka, żeby ryby zwabić, a nie nakarmić.
Nietypowa technika, wiszący spławik. Tomek otwiera szeroko oczy, bo czegoś takiego jeszcze nie widział. Dla niego głównie tyczka.
Co mi się podoba w tej technice, to to, że przynęta idzie przy dnie. Z tym większość wędkarzy ma problem. Obserwując takich wędkarzy, którzy amatorsko łowią na warcie, łowią na zbyt lekkie zestawy, zbyt lekkie spławiki, nie mogą dotrzeć do, do dna, stwarza im to bardzo duży problem. Ta metoda, z tego co widzę, problem ten rozwiązuje. Rzucając kulę do wody, bardzo ważne jest, żeby one spadały pionowo. Staramy rzucać się jak najwyżej i one wtedy pionowo spadają dokładnie w linię, w którą chcemy zanęcić. W momencie, kiedy tor lotu kuli jest płaski, ona leci, w momencie, kiedy wpada do wody, ona leci dalej i wielu wędkarzy nęci za daleko, potem nie może tam dosięgnąć swoją wędką. Dlatego pamiętamy, kule do góry i spadać muszą pionowo przy szczytówce. Postaram się to pokazać.
No, czekamy, aż wezmą duże ryby, a tymczasem zobaczcie, co bierze. Kolejny kiełbiczek.
Trochę większa. Chociaż jeszcze to kolos nie jest, ale ładny krąpik. No, to już nie kiełbik, a, a tylko łoteczka. O. Ciągle czekamy na większą rybę, ale taka też już może być. Ponieważ polujemy na średnie i duże ryby, dlatego przynęta powinna być większa. Stosuję duży haczyk dwanaście czternaście. Na nim co najmniej trzy cztery białe robaki. I to jest ta przynęta, która, mam nadzieję, skusi większe ryby. Ojek. Kolejna płoteczka. Nie nadzwyczajna, ale Kolejny krąpik. I to chyba dzisiaj będą te ryby, które będziemy łowić. Pamiętajcie, że tym sposobem można złowić także dużo większe ryby. Aaaa! <laughs> Niech ucieka. Bo przynęta, która jest zakotwiczona, wabi często duże leszcze. Ale nie zawsze jest niedziela. A wkrótce wyruszamy na kolejne wędkarskie przygody, na które zapraszam ja, Józef Batman Wróblewski, czyli wasz profesor wędkologii stosowanej. Do zobaczenia nad wodą już wkrótce.